Through the window, how's I feel? Creatures right here.
Elo, elo, z tej strony Bliki, jestem na ławce mysg, będę grał parkury. Dziś zagramy sobie parkury. Co do mapki, jest bardzo fajna, będę z niej nagrywał też Blitz SG, SG itp. I takie różne fajne rzeczy. To jest pierwszy odcinek, a więc prosiłbym, aby było dużo osób, żebym wiedział, że chcecie oglądać mnie w akcji. Dajcie subskrypcję i łapkę w górę. I oglądajcie mój filmik. A teraz będziemy skakać parkour. O, i jeszcze co do teksturpaka. Teksturpak. Link do teksturpaka będzie w opisie. Więc nie ma się co martwić. Mój Skype też będzie w opisie. Wszyscy moi fani, jak będziecie, możecie mnie dodać na Skype'a, porozmawiam z każdym z was, będę mógł zrobić nawet taki mały wywiad. A teraz już to do rzeczy, w co gramy w parkury. Trzeci parkour. Myślę, że zdążymy dzisiaj przejść wszystkie parkury, jak nam czas na to pozwoli. Jak nie, to będzie przedzielony na dwie części odcinek. Ja na razie mam limit 15 minut odcinki, przepraszam was za to, ale postaram się, będę może nawet płacił za odcinki. Tylko muszę wiedzieć, czy tego chcecie. Dajcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał.
I będę patrzył na wasze opisy. Widz, który pierwszy napisze, bo pod koniec nagrania podam wam kod. Widz, który go zapamięta i który go napisze pod opisem, mógłby podać swój Skype i będzie mógł ze mną i wygrywa darmowe nagranie ze mną na serwerze. I później podam mój serwer, IP mojego serwera, będzie miał na moim serwerze rangę SVIP-a, Super VIP-a. To dla tych, którzy będą chcieli oglądać mój kanał, niech piszą. Czyli tak, na pewno widz, który pierwszy napisze kod, ten wygra SVP, plus będzie mógł nagrać, plus będzie miał możliwo, ten wygra nie SVP, tylko moderatora, plus będzie miał możliwość nagrania ze mną filmiku. A więc teraz zajmiemy się to, co najważniejsze, to co robimy teraz, parkour. Ostrzegam, ja nie jestem dobry w tych parkurach, ale robię to dla was, widzowie. Ale zjebałem pod koniec. Przepraszam. Za przekleństwo.
Okej, jeszcze mamy 4 minuty, myślę, że dokończymy pierwszą połowę parkurów. O, parkur, który ja najbardziej nie lubię. Dla was, widzowie, tekstur pack też będzie w opisie. Nie wiem, czy to już mówiłem, ale jak mówiłem, to przepraszam, powtarzam. Tylko ostrzegam, ten tekstur pack nie jest stworzony do... Ten tekstur pack jak coś nie jest stworzony do parkurów, tylko on jest stworzony do PvP. Więc także jak ktoś chce, będzie konkurs na najładniejszy serwer. Możecie podawać swój serwer w opisie. Za to też będzie nagroda i też będzie ranga na moim serwerze. Okej, myślę, że to już ostatnie co... Ajdź.
Okej, to już koniec. Żegnam się z wami. Nie, jeszcze kod. 6 6 9 8 0 0 0 0 1. Dziękuję, żegnam się z Państwem Blikit. Do następnego razu.